Swoją ostatnią lutową wizytę w Lesznie Robert Biedroń, kandydat Lewicy na prezydenta, rozpoczął od śniadania w Banku Żywności. To tam spotkał osoby starsze, które korzystają z pomocy banku, gdzie jadają śniadania i obiady. Osoby te często żyją z minimalnej emerytury lub renty i pomoc Banku Żywności jest dla nich bezcenna. Robert Biedroń rozmawiał z nimi o ich sytuacji. Jednej z pań, z którą rozmawiał, zapytał o jej marzenie. To okazało się proste i zarazem bardzo potrzebne.
Mamy dla pani prezent, pani Czesławo. Pamięta pani, jak się spotkaliśmy w Banku Żywności?
Tak.
Jak opowiedziała mi pani historię swoją?
Wiem. Tak.
siedemdziesięciosześcioletnia kobieta chciała mieć nowy tapczan, a z własnej kieszeni nie było jej stać na jego zakup. Stare łóżko powoli nie nadawało się do użytku. Wtedy Robert Biedroń obiecał kobiecie, że kupi jej tapczan na siedemdziesiąte siódme urodziny. Wczoraj Robert Biedroń przyjechał do Leszna, by spełnić tę obietnicę. W przeddzień urodzin solenizantki działacze Lewicy wraz z Robertem Biedroniem przywieźli tapczan, którego kolor pomagała wybrać Katarzyna Jaśkowiak z Banku Żywności.
Trzynastkę dostałyście panie.
Dostałam.
I co?
No i chcę pomalować sobie pokój.
Czyli przyda się ta trzynastka.
Przyda się.
A y, to jest wystarczająca pomoc, czy powinno być tak?
Powinno być, no co to jest siedemdziesiąt złotych już przeliczyłam na miesiąc.
No.
A leki?
Trzy złote dziennie, tak?
Tak, a leki?
No. No.
Leki są bardzo drogie teraz.
Hmm.
Tym bardziej, że ja mam cukrzycę, no to i paski kiedyś to tam za grosze, a teraz za pięćdziesiąt pasków prawie trzy dychy.
Czyli emerytura powinna każdego miesiąca być godna, a nie tylko trzynastka raz y, przed wyborami.
Tak, tak. Nie, już ja nie szaleję, ale ten, no tysiąc siedemset złotych.
Aha.
To już by człowiek był taki sobą.
No. Żeby można było...
Tak, tak.
tysiąc siedemset złotych by wystarczyło, żeby pani, żeby żyć godnie.
Ja tak myślę. No może ktoś ma wyższe aspiracje.
Aha.
A ja nie.
No a tysiąc siedemset złotych to i tak nie jest dużo.
Ale ja chciałabym.
No. Mhm. Dlatego my wa- walczymy, żeby była minimum tysiąc sześćset złotych.
Tak, wiem.
Bo tysiąc sześćset złotych to już pozwala jakoś przeżyć.
Ale z pewnością mniej sześćset złotych, a nie mniej sześćset złotych, nie? Czy siedemset.
No. No, no. Dla wielu ludzi to już są duże pieniądze.
No. Tak jest.
Można by było sobie tapczan kupić.
O, ale mam takich dobrych, miłych panów. No a kawkę czy na...
Pani Czesławo, nie możemy, nie możemy, bo nie można, no. Nie możemy za długo siedzieć u pani.
No to dzięki, dzięki za wszystko.
Żeby, żebyście były zdrowe. Pani
Solenizantka nie kryła wzruszenia, gdy nowy tapczan trafił do jej mieszkania. Zapewniła, że w złożeniu pomoże jej sąsiad. Jeśli się tak nie stanie, pomogą jej lokalni działacze Lewicy, którzy będą kontaktować się z kobietą, by upewnić się co do sytuacji.